Cześć, witam Was w kolejnym wideo Porscheblog kropka p l. Dzisiaj jako małe uzupełnienie materiału, który już możecie przeczytać na naszej stronie, czyli porównania Caymana R i Caymana G T cztery R S, chciałbym pokazać Wam właśnie tego drugiego, czyli tą najnowszą broń z Zuffenhausen z centralnie umieszczonym silnikiem. Samochód absolutnie genialny, absolutnie wybitny i absolutnie powodujący bardzo dużą rozterkę, co wybrać, czy G T trójkę, czy właśnie G T cztery R S. Pierwszy raz w historii w Caymanie w siedemset osiemnastce mamy silnik z dziewięćset jedenaście. Tutaj centralnie umieszczona jest jednostka dokładnie taka jak w G T trzy dziewięć dziewięć dwa. No i do tego mamy cały ogromny pakiet aerodynamiczny. Ten egzemplarz, na który patrzycie, to jest tak naprawdę maksimum tego, co można zamówić w przypadku tego modelu, ponieważ jest on wyposażony dodatkowo jeszcze w pakiet Weissach, czyli wszystkie takie elementy, które wpływają na redukcję masy, na poprawę aerodynamiki, no i oczywiście finalnie na osiągi. Jak chodzi właśnie o ten pakiet aerodynamiczny, to zacznijmy może od przodu. Mamy tutaj ten zderzak, który wszyscy kojarzą ze zwykłej G T cztery, ale on jest jeszcze dodatkowo uzbrojony w taką tutaj boczne takie listwy, które łapią powietrze, rozcinają je i poprawiają właśnie ten przepływ aerodynamiczny. Do tego maska wyposażona jest w dwa wloty NACA duct, które zmniejszają ciśnienie w przedniej części nadwozia podczas bardzo szybkiej jazdy. Tutaj jest element z pakietu Weissach, czyli ta karbonowa przednia maska. No i do tego w błotnikach mamy takie dodatkowe wyloty powietrza, które mają właśnie wpływ na tą poprawę osiągów. Pakiet Weissach, jeżeli już jesteśmy przy tym, zawiera też karbonowe lusterka. Tutaj jeszcze za dodatkową opłatą są te trójkąciki też wykonane z karbonu. No i karbonowe wloty powietrza do silnika. To jest tak naprawdę w tej bocznej części nadwozia jedna z największych zmian, ponieważ to jest jedyny Cayman, który nie ma tylnej szyby, tej małej, która mieści się tutaj za drzwiami. Tutaj mamy tylko i wyłącznie wlot powietrza. Przednie błotniki chciałbym Wam pokazać jeszcze z innej perspektywy, ponieważ patrząc na nie z boku widać, jak dużo zmian tutaj zaszło. Czyli mamy te dodatkowe listewki na przednim zderzaku.
Mamy wyloty powietrza na górze błotnika. No i mamy coś bardzo ważnego, czyli wcięcie w tylnej części przedniego błotnika, które nieco odsłania koło, jak widzicie, ale również właśnie dzięki tym opływowym kształtom poprawia tutaj przepływ powietrza w przedniej części nadwozia. Są też karbonowe boczne wloty w rozmiarze takim jak w zwykłej G T cztery. No i tutaj creme de la creme tej aerodynamiki, czyli to ogromne tylne skrzydło z napisem Cayman G T cztery. Oczywiście o konstrukcji tych mocowań w kształcie łabędziej szyi, czyli to jest prawdziwe motorsportowe rozwiązanie. Jest też ten wyższy kaczy kuperek z tyłu. On oczywiście tutaj nie pracuje, tylko jest elementem stałym, ale całą aerodynamikę tyłu robi właśnie ta lotka. No jest, sami przyznacie, jest ogromna w kontekście wielkości całego samochodu. Z tyłu jeszcze oczywiście bardzo ważny element, no to tylny dyfuzor. On jest w zasadzie taki sam jak w Spiderach na przykład i w Caymanie G T cztery zwykłym, ale jest jeszcze dodatkowo wzbogacony o takie boczne listewki. No i tutaj też bardzo ważny element pakietu Weissach, tytanowy wydech w takim kształcie inspirowanym wyścigowymi dziewięćset jedenaśtkami i na przykład modelem dziewięć trzy pięć. Tak to wszystko prezentuje się z tyłu. No i musicie przyznać, że to robi mega robotę. Chciałbym Wam jeszcze pokazać na filmie różnicę, jak wielka jest zmiana aerodynamiczna w Caymanie G T cztery R S versus inne siedemset osiemnaście, a mówię tutaj o siedemset osiemnaście Spider, czyli aucie, które też aerodynamicznie jest bardzo interesujące. Zobaczcie, na przykład Spider ma taki wlot do silnika, a w G T cztery mamy to wszystko zabudowane. Przedni zderzak jest ten sam, ale inna jest ta przednia dokładka. Zobaczcie, jak bardzo ona wystaje w G T cztery R S-ie i oczywiście Spider nie ma tutaj całej tej części tego chwytaka powietrza. Chciałbym pokazać Wam jeszcze jedną rzecz, czyli to, jak wyeksponowany jest silnik Caymana G T cztery R S. Podniesiemy sobie tą leciutką klapę i wtedy można dokładnie zobaczyć, jak ta przestrzeń wygląda. Po raz pierwszy w Caymanie mamy w ogóle widoczny silnik. E, tutaj e, przykryty jest on takim ładnym karbonowym panelem. Po bokach mamy widoczne Te doloty powietrza. No i tak to właśnie wygląda od tyłu, a dodatkowo oczywiście też możecie tutaj zauważyć klatkę bezpieczeństwa, która jest w ramach pakietu Weissach, bo można to też mieć w pakiecie Club Sport, ale on przy Weissachu jest już za zero złotych. Sama klapa jest naprawdę bardzo lekka, ponieważ ten karbonowy spoiler nie waży wiele, a tylna szyba wykonana jest z plexiglasu. Co czeka na nas w środku Caymana G T cztery R S? Tutaj tych zmian jest tak naprawdę najmniej, ale jest kilka elementów, które bardzo chciałbym Wam pokazać. Oczywiście pierwszy raz w Caymanie mamy też pakiet Weissach. No i tutaj w ramach tych foteli kubełkowych Weissach R S mamy możliwość wyboru tych poduszek w środku fotela, zarówno tej, którą mamy od strony pleców, jak i tej, na której siedzimy. One w takiej wersji rozbudowanej są dostępne z takimi wykończeniami z siatki, przez którą przelatuje powietrze. Ona jest wykonana w takiej technologii o trzy D, możecie zobaczyć. I dodatkowo może być w kolorze Indigo Blue, czyli tym, który mamy na felgach. No i oczywiście na przykład na tutaj wykończeniu foteli, jak chodzi o nić użytą do obszycia. Tak wyglądają te fotele. Za dodatkową opłatą też tutaj na przykład dobrano żółte pasy bezpieczeństwa, które pasują, jak widzicie, do tych pasków też służących za, do otwierania drzwi. No i druga nowość to drążek zmiany biegów właśnie znany z G T trzy, czyli tak wyglądający jak manual, ale tutaj mamy skrzynię P D K. To dwie największe nowości w G T cztery R S-ie. Oczywiście można się tutaj dodatkowo bawić elementami wykończenia. Nasz środek w tym egzemplarzu testowym pokryty jest w dużej części tą tapicerką Racetex. To jest i na desce rozdzielczej, i tutaj z boku na tunelu centralnym, oczywiście na podłokietniku, który dodatkowo jest z napisem Porsche, na boczkach drzwi. Drugi materiał, z którego też sporo elementów tutaj się znalazło, to oczywiście karbon. Mamy go też tutaj na listewkach.
No i to wszystko tworzy taką bardzo spójną całość. To, co najważniejsze w Caymanie G T cztery R S, to to, jak ten samochód jeździ. Za naszymi plecami znajduje się silnik, e, o mocy pięciuset koni mechanicznych i czterystu pięćdziesięciu niutonometrów momentu obrotowego. To, tak jak wspominałem, jednostka przeniesiona prosto z dziewięćset jedenaście G T trzy. Oczywiście w rodzinie siedemset osiemnaście mieliśmy wcześniej czterolitrowy silnik. On był dostępny między innymi właśnie w G T cztery, czy w Spyderze, czy w Caymanie G T S cztery zero, ale ta jednostka, mimo podobnej pojemności, to zupełnie inna bajka. E, to jest silnik niemalże wyścigowy, dostosowany do jazdy po publicznych, e, drogach i do użytkowania, e, na co dzień. E, dzięki tej jednostce Cayman G T cztery R S rozpędza się w trzy i cztery dziesiąte sekundy do setki. To jest oczywiście już topowa wartość. Prędkość maksymalna też jest, e, powyżej trzystu na godzinę, e, więc, e, mamy tutaj pełnię możliwości, jak chodzi o, e, szybką jazdę. Do tego, żeby ten silnik mógł się tutaj znaleźć, e, inżynierowie musieli włożyć sporo pracy, ponieważ, e, kwestia chłodzenia i dostępu powietrza dla tego silnika, e, jest w tej kwestii kluczowa. dziewięćset jedenaście jest zupełnie inną konstrukcją. Tutaj ten silnik umieszczony jest centralnie i, e, to było naprawdę spore wyzwanie, ale jak widać się udało. Ten samochód dostarcza takich wrażeń, e, że nie trzeba nim jeździć tylko i wyłącznie bardzo szybko po torze, bo oczywiście do tego został stworzony, ale zobaczcie, nawet podczas takiej krótkiej przejażdżki dźwięk, to zasysanie powietrza, które dzieje się za naszymi uszami, no jest niesamowite. Przyspieszenie, dynamika tego auta. Ten samochód na czwartym biegu przyspiesza do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ile to wszystko kosztuje? Ten samochód, którym, e, aktualnie jedziemy, to wydatek dziewięćset sześćdziesiąt trzy tysięcy złotych. W ramach tego mamy Caymana G T cztery R S z pakietem Weissach, z ceramicznymi hamulcami i z wieloma dodatkami w środku. Oczywiście to jest prawie milion złotych i niektórym ta kwota może wydawać się wręcz absurdalna, bo za nią można oczywiście kupić, e, topowe dziewięćset jedenaście. Decydując się na zakup Caymana G T cztery, musimy zacząć od budżetu lekko ponad siedmiuset tysięcy złotych. Oczywiście można zdecydować się na zakup, e, takiej podstawowej wersji.
Osobiście jednak uważam, że konfigurując to auto, pakiet Weissach to jest absolutny obowiązek. Musimy mieć Caymana G T cztery z Weissachem, wtedy otrzymujemy wszystko to, co w tym samochodzie najlepsze. Więcej o tym samochodzie dowiecie się w naszym materiale na Porscheblog kropka p l. Tam zestawiliśmy go z pierwszym, e, takim hardkorowym Caymanem, czyli wersją R generacji dziewięć osiem siedem. Zapraszam do śledzenia Porscheblog kropka p l, do subskrybowania tego kanału i do zobaczenia.